Dzień dobry, Tomasz Sajmpruch, witam Państwa w naszym mlecznym podcaście i tradycyjnie razem ze mną pani Agnieszka Syrkont, dietetyczka.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj będziemy mówić o tym, dlaczego mleko to dobry wybór na święta. Święta Bożego Narodzenia są przed nami, więc temat idealny w idealnym momencie. Przypomnę tylko, że kampania Mleko dobry wybór została sfinansowana z Funduszu Promocji Mleka. No i przechodzimy od razu do rzeczy. Pani Agnieszko, dlaczego mleko?
Tak. Mleko to dobry wybór jak najbardziej do deserów bożonarodzeniowych. Myślę, że mówiąc o deserach bożonarodzeniowych, każdy ma na myśli wspaniałe, pyszne serniki, które pojawiają się na stołach bożonarodzeniowych. Tak naprawdę jest to najstarsze polskie ciasto. Niemniej jednak było znane one już w starożytności. Na przykład podczas olimpiady, zwycięzcy olimpiady w Grecji dostawali do jedzenia właśnie taki sernik, co znaczyło, jak ważną rolę przykuwano do tego wyrobu. W Polsce w starszych czasach był to tak naprawdę produkt luksusowy. Nie wszystkie gospodarstwa mogły sobie pozwolić, żeby przygotować sernik ze względu na ilość składników, które tam występują. Bo jak wiemy, sernik składa się z sera twarogowego, z jaj, z mąki pszennej, ziemniaczanej i różnych innych dodatków, jak na przykład czy trochę bakali, czy trochę maku, czy skórki pomarańczowej, to w zależności właśnie kto przygotowuje, jaki to ma być sernik, takie składniki się tam znajdują. Myślę, że taki sernik jest bardzo dobrą, smacznym deserem właśnie na Boże Narodzenie, a dodatkowo ma dużą zawartość wapnia i białka, dzięki czemu no jest też deserem bardzo o wysokiej wartości odżywczej. Mówiąc o Bożym Narodzeniu, mamy też na myśli pięknie pachnące korzenne pierniczki, które również już znane były w starożytności, nam bardziej są znane dzięki Toruniowi i Katarzynie. Do ich produkcji również potrzebne jest gorące mleko czy masło, czyli również tu wpisują się produkty mleczarskie. Także widzimy, że nie tylko to typowo produkty do spożycia jak jogurty, maślanki, kefiry, sery, ale również dodawane są do wielu innych wyrobów, jak na przykład wyroby cukiernicze, dzięki czemu ta wartość odżywcza, może jest tam cukier, czyli jest to produkt słodki, ale oprócz tego ma tą jakąś wartość odżywczą dzięki właśnie temu nabiałowi.
Tutaj w naszej tradycji widzimy właśnie bardzo, bardzo dużo różnych przepisów, bardzo dużo dań. To, co obserwujemy w tej naszej tradycji, produkty mleczne są zawsze, od zawsze i myślę, że tak będzie. Natomiast to, na co właśnie można zwrócić uwagę, to właśnie na te wartości odżywcze, że produkty mleczne są właśnie dobrym wyborem właśnie jeśli chodzi o ich dobór do tych naszych potraw.
To są dobrym. Tak.
I tutaj porozmawiajmy sobie o tej właśnie takiej dietetycznej rzeczy. Jeśli mamy na przykład święta na diecie, tak, chcemy być na jakiejś diecie, mamy święta na diecie, to co tutaj można wymodzić, jak te produkty podobierać, co powinniśmy właśnie dobrać. No i z drugiej strony, jeśli nie jesteśmy na diecie i święta kojarzą się z obżarstwem i bardzo dużo jemy, to czym tą naszą dietę, jakie produkty mleczne powinniśmy wzbogacić, żeby po prostu nie pęknąć i żeby tutaj z naszymi brzuchami było wszystko dobrze.
Jeżeli jesteśmy na diecie, no na pewno ze stołu wigilijnego można wybrać potrawy, które będą zarówno wpisane dla osób, które są na diecie, jak i te, które no, lubią obżarstwo. Delikatny barszczyk jak najbardziej, zarówno dla tych, jak i dla tych osób. Myślę, że ryby nie muszą być koniecznie smażone, mogą być duszone, zapiekane, delikatnie z odrobiną masełka dla smaku, bo jak wiemy, tłuszcz nośnikiem smaku, więc jak najbardziej ryby zapiekane z odrobiną masełka. Kilka pierożków z kapustą i grzybami jak najbardziej myślę, że też nikomu nie zaszkodzi. Nie muszą one być od razu polane tłuszczem i ciężkostrawną, usmażoną cebulką, a takie właśnie tylko ugotowane.
Ale śmietaną na przykład. <laughs>
Ale mogą być ze śmietaną. No dużo na niektórych stołach, bo u mnie głównie to są właśnie z pieczarką, z grzybami, z kapustą, ale na dużo stołach na przykład są takie już bardziej na słodko, jak na przykład ze suszoną śliwką i tutaj jak najbardziej delikatnie polać nawet już nie śmietanką, a jogurtem. I też będzie na pewno smakowało bardzo dobrze. Zupy wigilijne owocowe, delikatnie można sobie też zabielić. Sałatki jarzynowe, które się pojawiają i tutaj możemy zamienić nie majonez, a na przykład jogurt, czy pół na pół jogurt majonez i już mamy zupełnie inną wartość odżywczą, zupełnie inną kaloryczność produktu. Śledziki, które się pojawiają, one jak najbardziej też są zarówno dla osób, które są na diecie i dla tych, które lubią obżarstwo. Taki śledzik delikatny z cebulką.
Śmietanie?
Albo w śmietanie, jak najbardziej, a może na pół na pół, a może pół na pół, trochę z jogurt, trochę śmietany, bo rozumiem, ta śmietana zupełnie inaczej smakuje niż jogurt też, ale jak najbardziej możemy pół na pół jogurt, śmietana i myślę, że nawet nikt by nie zauważył, że ktoś tak właśnie zastosował. Oprócz tego no, wiemy, że Boże Narodzenie kojarzy nam się z obżarstwem. Także myślę, że żeby ten nasz przewód dobrze funkcjonował, to warto już tutaj zacząć może taką przed świętami już zacząć pić po szklaneczce na przykład kefiru czy maślanki, żeby ten nasz przewód pokarmowy dobrze funkcjonował, nie było żadnych zaparć. I taka szklaneczka kefiru może na czczo bardzo dobrze by wpłynęła na ten przewód pokarmowy i złagodziła jakoś potem to świąteczne obżarstwo.
Pani Agnieszko, ja tutaj już jestem głodny. <laughs> Jak wymieniła Pani te wszystkie, <laughs> tak, wszyscy już czekają na święta.
Już czekają na święta.
Myślę, że dzięki tym poradom nasze święta będą jeszcze lepsze i zdrowsze. Pani Agnieszka Surkont, dietetyczka, była gościem podcastu mlecznego, podcastu tym razem o tym, dlaczego mleko to dobry wybór na święta. Przypomnę tylko, że kampania Mleko Dobry Wybór została sfinansowana z Funduszu Promocji Mleka. Pani Agnieszko, bardzo serdecznie dziękuję.
Również bardzo dziękuję.